Cześć, witajcie ponownie na kanale wojwachbricks. Wczoraj LEGO zaprezentowało mnóstwo zestawów na przyszły rok związanych z F jeden. Mnie oczywiście interesuje głównie seria Technic, Speed Champions oraz Icons. I zacznijmy od Ferrari z serii Technic, czyli najdroższego bolidu, który będzie dostępny od marca przyszłego roku, ale już teraz można go zamówić na stronie LEGO w przedsprzedaży. Cena to tysiąc złotych, czyli o pięćdziesiąt złotych więcej od Mercedesa, mimo że Ferrari ma o około trzystu elementów mniej i aż o sto pięćdziesiąt złotych więcej od McLarena, który też ma trochę więcej elementów, tam około stu. Na kołach pojawiły się nadruki. No wow, <laughs> dopiero przy trzecim bolidzie w skali jeden do ośmiu, ale nadal kupując najdroższy bolid nie zasłużyliśmy na szerokie opony z tyłu, co jest dla mnie dyskwalifikujące dla tego zestawu. Tym bardziej, że jak zaraz zobaczycie, w kilkukrotnie tańszych zestawach Speed Champions czy Icons szerokie opony się pojawiły i to bez wzrostu ceny. Ale ciekawostka, Ferrari oprócz układu kierowniczego, zawieszenia i silnika V sześć będzie miało również dwubiegową skrzynię biegów. Z tego co widzę, to pojawią się zupełnie nowe panele, te, które widzimy tutaj przy podłodze dwa na cztery i wydaje mi się, że wydłużone panele skośne, te, które są tutaj widoczne na nosie. Napisałem do LEGO zapytanie odnośnie tych szerokich opon, <laughs> wiedząc oczywiście, że dostanę korporacyjny bełkot. No i oczywiście się nie pomyliłem, tutaj macie odpowiedź. Jak chcecie sobie przeczytać, to po prostu zapauzujcie film. W marcu dostaniemy też bolid serii Icons, czyli Williams Racing i Nigel Mansell. Kolejny po McLarenie z Senną legendarny bolid, którym Mansell zwyciężył Mistrzostwa Świata F jeden w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Tutaj LEGO naprawiło podstawowe błędy z McLarena i mamy już szerokie opony z tyłu oraz licencję Goodyear. Zestaw będzie kosztował tyle samo co McLaren, czyli trzysta pięćdziesiąt złotych i będzie się składał z siedmiuset dziewięćdziesięciu dziewięciu elementów, czyli o ponad sto więcej niż poprzednik. Więc jednak da się wprowadzić szerokie opony, dodatkową licencję, dorzucić nawet trochę więcej elementów bez podnoszenia ceny. Nowy bolid również można kupić już teraz w przedsprzedaży. W marcu dostaniemy też aż dziesięć zestawów F jeden w Speed Champions, czyli tak naprawdę wszystkie teamy. No i tutaj również bez podnoszenia ceny otrzymamy szerokie opony z tyłu. Tak jak przyglądam się tym zestawom, to na szczęście różnią się one trochę od siebie, jeśli chodzi o konstrukcję, więc może nie będzie aż tak nudno. Pojawiły się też zaokrąglone nosy oraz zupełnie nowe elementy zawieszenia. Będzie można kupić wszystkie bolidy w pakiecie kolekcjonerskim.
No ale mimo wszystko mam pewien niesmak, ponieważ doszło do sytuacji, że obecnie mamy po dwa bolidy McLarena i Astona dostępne jednocześnie w sprzedaży. No i mam wrażenie, że Lego zrobiło mnie na no przynajmniej trzy stówy, bo i tak będę musiał kupić bolidy z nowego rzutu, a nie wierzę, że Lego wypuszczając w tym roku bolidy McLarena i Astona nie planowało już wypuszczenia nowych, poprawionych bolidów wszystkich dziesięciu teamów. No na pewno tegoroczne bolidy zaraz pojawią się na wyprzedażach, no <laughs> myślę, że za grosze, no bo każdy będzie chciał się ich pozbyć, czekając na zakup tych nowych. To były oficjalne informacje. Teraz przejdźmy do tych nieoficjalnych, do przecieków. Rozwiązała się zagadka najdroższego styczniowego zestawu. Będzie to czterdzieści dwa dwieście dwa Ducati. Będzie się składał z tysiąca sześciuset trzech elementów. I tutaj zaskoczenie, bo ma podobno kosztować tylko około osiemset złotych, czyli dużo mniej niż motocykl B M W i Yamaha. Dodatkowo pojawiły się zdjęcia nieoficjalne Monster Jamów. Oba będą kosztowały w okolicach stu złotych. Zachęcam do obserwowania mnie na Instagramie. Tam już około tygodnia temu wrzucałem zdjęcia z przecieków odnośnie nowości styczniowych. Jak zawsze czekam na Wasze komentarze. A z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.